Wszyscy ludzie są emanacją prawa życia, swojego własnego istnienia, ale niewielu potrafi korzystać z tegoż prawa, o czym świadczy to, jak życie nimi miota na lewo i prawo. Wiecznie im się coś wydaje, nie mogą zdecydować się, o co im tak naprawdę w życiu chodzi. Wiedzą tylko, że czegoś pragną w większej ilości i wyższej jakości. Dlatego zrozumienie prawa manifestacji jest najważniejszą rzeczą, do której powinieneś dążyć. Tylko w miarę poznawania coraz lepszego rozumienia tegoż prawa możesz odzyskać sprawczość nad swoim życiem. Dzięki odkryciu mocy, która jest w tobie, a pochodzi wprost od Boga. Kiedy czytasz przypowieści biblijne, stopniowo podnosisz własną świadomość. Z poziomu rozumienia ich jako po- pouczających historii do poziomu bycia zbiorem bezcennych, praktycznych wskazówek, jak czerpać ze źródła obfitości bogactw życia. Bohaterowie Biblii zaczynają reprezentować elementy naszej świadomości oraz podświadomości, a ich relacje stają się opisem funkcjonowania naszego umysłu, naszej mentalności oraz sposobu, w jaki wpływają na otaczającą rzeczywistość. To sprawia, że Biblia staje się boską księgą życia, a nie tylko historią narodu wybranego. Z księgi, z którą trudno nawiązać emocjonalną więź, bo jest suchym zbiorem nakazów i zakazów, bez uwzględnienia żywego, poszukującego ducha w tobie, staje się wyjątkowym, najważniejszym przewodnikiem, w jaki sposób osiągnąć pełnię życia, ożywić własne życie, uwolnić je od lęków i blokad. Ideę prawa w wymiarze ziemskim trzy D symbolizuje Mojżesz. Ustanowił on prawo poprzez negację, nie będziesz. Ta negatywna strona prawa poprzedzająca jego pozytywne wyrażenie. Jezus reprezentuje pozytywne wyrażenie, wypełnienie prawa. Będziesz miłował Pana Boga swego. Mojżesz nie mógł wejść do ziemi obiecanej, czterowymiarowego stanu świadomości, ponieważ tam nie może być negacji. To Jozue, którego imię pochodzi od hebrajskiego imienia Jehoszua, to znaczy Bóg zbawia, symbol nieugiętości i wierności, wprowadził lud do ziemi obiecanej. Jozue reprezentuje pierwszy krok w kierunku świadomości obecności i mocy Boga, która została osiągnięta przez Jezusa. Mojżesz był ustawodawcą, a Jezus wypełnieniem, emanacją prawa. Otworzył ludzkości nową drogę do nawiązania właściwej relacji z Bogiem, źródłem. Powinieneś dążyć do tego, aby doświadczyć nieba, czterowymiarowego świata wewnętrznego i jego natury, obfitości wszelkiego dobra. Wszystko, czego w sercu pragniesz, oczekuje na ciebie właś- właśnie w niebie, abyś wreszcie objął w posiadanie, wydobył na powierzchnię, pozwalając przejawić się w świecie fizycznym.
Pan przygotował wielką ucztę i wszystkich bez wyjątku na nią zaprosił. Żyjesz zanurzony w energii gotowej poddać się kształtowaniu przez twoją myśl, abyś mógł spożyć owoce tego kształtowania. Spożycie to zewnętrzny symbol mentalnego wejścia w posiadanie przywłaszczenia określonej rzeczy lub doświadczenia określonej sytuacji. To moment łamania chleba, w którym przełamujesz opór umysłu, identyfikację z umysłem, dzięki czemu jesteś w stanie kształtować energię według pragnień swojego serca, duszy, a nie świata fizycznego. Odkrywasz, że wewnątrz ciebie drzemie moc mentalna, energia, która ożywia każde twoje pragnienie poprzez myśl. Czasami ta energia podąża za myślą od razu, częściej jednak jest tak, że myśl musi być utrzymywana i pielęgnowana przez kilka dni, tygodni lub dłużej, aby energia podążyła za nią. Stosując się do prawa wiecznej obecności dostatku i dobrobytu, powinieneś i faktycznie oczekujesz jego skuteczności. Jeśli urzeczywistnienie wydaje się przychodzić powoli, tylko cierpliwością i wytrwałością pokonasz opór, który ją spowalnia. Opór wynika z tego, że świadomość ubóstwa, braków i niewystarczalności jest nam wpajana od urodzenia i utrwalana przez kilkanaście, kilkadziesiąt lat naszego życia, staje się więc tak silnym nawykiem, że traktujemy ją jako naturalny stan rzeczy. Prawa mentalnego manifestacji można się nauczyć, wtedy skutecznie je zastosujesz dzięki wytrwale odbudowywanej sile mentalnej oraz zaufaniu w proces i logikę duchowej rzeczywistości. Większość z nas sądzi, że zrozumienie prawa Bożego, mentalnego, jest zarezerwowane tylko dla wtajemniczonych, a zwykłym ludziom pozostaje zadawalać się lepszą lub gorszą codziennością, prozą życia. A przecież cała tak zwana proza życia jest kształtowana mocą tego prawa. Jednak to prawo, jak powiedziano, musisz zapisać w swoim sercu, w duszy, a nie w powtarzanych bezmyślnie przyzwyczajeniach.
Ten lud czci mnie wargami, lecz sercem swym daleko jest ode mnie. Ale czci mnie na próżno, ucząc zasad podanych przez ludzi. Uchyliliście przykazania Boże, a trzymacie się ludzkiej tradycji.
Serce zawsze w naturalny sposób reaguje na prawo mentalne. Jeśli uznasz, że tylko jedno prawo zapisane jest w sercu, a wszystkie inne są wobec niego wtórne, powstały na skutek interpretacji tego jedynego, bądź zostały wymyślone na gruncie praw świata fizycznego Ziemi, będziesz w stanie otworzyć się w swoim życiu na dostatek, każdy dostatek, a nie tylko ten ograniczony do przedmiotów materialnych.
Nieskończony twórczy umysł, Bóg, dał każdemu klucz do reguł działania tego niezawodnego prawa wewnętrznego. To wszystko, co uświadamiasz sobie, zawsze przejawia się w formie fizycznej. Doświadczane przez ciebie ograniczenia, brak perspektyw i tym podobne są dowodem treści twoich przekonań i ufania tylko temu, co widzisz w świecie fizycznym. Wszechświat nasycony jest energią noszącą w sobie potencjał fizycznej rzeczywistości. Powinieneś zatem zabiegać przede wszystkim o zrozumienie zasad, w jaki sposób postępować z własnymi myślami, interpretacją rzeczywistości, opini- opiniami, przekonaniami, aby ów potencjał energetyczny zamieniał się w przeważającej części na korzystne doświadczenia. Inaczej mówiąc, jak przekonać siebie samego, że ograniczenia istnieją tylko w twoim umyśle, kiedy się z nim identyfikujesz, a tychże ograniczeń nie przezwyciężysz poprzez intensywne działanie na otaczający cię świat fizyczny. To ty jesteś przyczyną tego, czego doświadczasz, dzięki mocy pochodzącej wprost od Boga, która znajduje się w twoim sercu. Rozumienie i stosowanie prawa mentalnego Bożego przywraca sprawczość we własnym życiu, dzięki czemu realnie korzystasz z wolności wyboru jakości własnego życia. Najczęściej ludzie uważają, że żyliby lepiej, czyniliby więcej dobra, byliby szczęśliwsi, gdyby mieli dużo pieniędzy. Bądź pewien, tak by na pewno nie było. Twojej sytuacji nie zmieni nagłe wejście w posiadanie miliona złotych. Trzeba być gotowym na takie sumy pieniędzy, czyli najpierw mentalnie musisz się przygotować na taką skalę posiadanych pieniędzy, aby nie zmarnować ich i aby nie przytłoczyły. Słyszę, jak się śmiejesz. Znasz historię ludzi, którzy wygrali w totolotka powyżej miliona złotych? Z badań wynika, że co dziesiąty zwycięzca w ciągu pięciu lat roztrwania cały majątek. Ryzyko bankructwa zwiększa się wraz z wysokością wygranej. Być gotowym mentalnie to zrozumieć i stosować się do reguł prawa mentalnego, a wtedy wszystko inne zostanie tobie dodane. Czy dałbyś dziecku milion złotych, aby samo sobie kupiło cukierki i zabawki? Stan posiadania rozwija się wraz z poziomem wewnętrznego rozumienia prawa duchowego, aby stan posiadania nie przytłoczył ciebie, nie przerósł. Dlatego skup się przede wszystkim na zrozumieniu prawa i rozwijaj je w sobie. Proś zatem codziennie o tyle, ile potrzebujesz lub będziesz w stanie udźwignąć. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. Ta modlitwa rezonuje z prawem, otrzymasz dokładnie tyle, ile potrzebujesz, a wraz ze wzrostem rozumienia i umiejętności stosowania prawa, ten chleb będzie się powiększał.